Cześć, tu Rafał Growiec, a wysłuchacie kanału Tak na Marginesie. Zbliża się koniec roku. Czas podsumowań, czas by coś nowego zacząć, a coś starego skończyć. Tak więc porozmawiajmy o czymś, co się skończyło. O walkach gladiatorskich. Dlaczego tak? Po pierwsze, historycznie nie mamy ich już. Dlaczego? Po co? Dlaczego nie kultywujemy już tego kultu? Po drugie, jak ma się do tego nasza kultura chrześcijańska? Otóż bardzo prosto. Skąd się wzięły walki gladiatorskie? Prawdopodobnie z rytualnych walk, jakie staczano w imieniu poległych, czy też zmarłych bez walki w starożytnym Rzymie. Z czasem ludzie zaczęli zauważać, no, pogrzeb z gladiatorami jest bardzo ciekawy, bo ktoś kogoś okłada mieczem i nawet jeżeli nie po to, by uczcić zmarłego, to by popatrzeć na to, jak ktoś kogoś okłada mieczem, ludzie przyjdą. A jak przyjdą, no to też zapoznają się z rodziną zmarłego. Jest bonus, prawda? I tak oto walki gladiatorskie w pewnym momencie wyszły z, ze sfery religijnej, a stały się sferą publiczną. Nie chodziło o to, by coś uczcić, ale po to, by zobaczyć, jak ktoś obrywa po łbie ostrym mieczem. To nie były ćwiczenia. Gladiatorzy w wielu wypadkach ginęli na arenie i ludzie chcieli zobaczyć na arenie śmierć. Chcieli zobaczyć, jak ktoś zdany na łaskę i niełaskę ich albo ich ulubieńca, ich ulubionego polityka czeka na wyrok. Nie sprawdzałem, jakie są ostatnie wyniki badań historycznych, czy decydował kciuk w dół, czy w górę. W każdym razie, jak pokazał kciuk publiczności w tę czy inną stronę, człowiek żył albo umierał. Gladiatorzy mieli swoich fanów. To była bardzo popularna dziedzina kultury popularnej.
Niekoniecznie wysokiej, bo i też y, trochę propagandy w to się wdzierało. Rzymianie starali się ubierać swoich gladiatorów w stroje, które ich zdaniem oddawały kulturę ich poddanych, podbitych ludów. Tak więc na przykład Retiarius oddawał kulturę jakichś tam rybaków, tak? On tutaj miał sieć, tutaj harpun i starał się związać kogoś innego. Z kolei Trak, dajcie mi chwilę, jeszcze szybko sprawdzę. Trak miał małą tarczę i krótki miecz, więc gdy ta sieć była duża, długa, no to miał łatwiejszą szansę na to, by zginąć. I lud lubił takie nierówne szanse, no bo przecież, no dobra, w dziewięciu na dziesięć przypadkach ten Trak polegnie z Retiariusem, ale może będzie dość dobry. To jest ryzyko, to jest ciekawe. I właśnie dlatego ta ciekawość była wykorzystywana przez polityków, którzy fundowali igrzyska i jeżeli mieli kasę, to nawet potrafili zalać Koloseum i zrobić bitwę morską. Często te bitwy upamiętniały historyczne wydarzenia, no bo wiadomo, no okej, no, no tutaj przypomnimy bitwę taką a taką i zabijemy przy okazji iluś tam ludzi, ale lud będzie się cieszył, będzie na nas głosował, będzie fajnie. I w ten układ wchodzi chrześcijaństwo, które z jakiegoś dziwnego powodu nie lubi zabijania ludzi dla rozrywki. Wielu tego nie rozumiało. I przez wiele wieków, bo chrześcijaństwo pojawia się w pierwszym wieku po Chrystusie i aż do czwartego wieku dalej trwają zawody gladiatorów. Dlaczego? Nie wszyscy byli chrześcijanami, a nawet i niektórzy chrześcijanie chodzili na takie zawody. Dlaczego? Bo ludzie to lubią. To jest naturalna rzecz, że lubimy oglądać krzywdę innych. Nie zawsze zdając sobie sprawę z tego, jak bardzo jest ona realna. Jak myślicie, dlaczego w tym momencie zapewne jakaś stacja telewizyjna publikuje nagranie z wypadku? Nie dlatego, by przestrzec, bo ludzie lubią widzieć krzywdę innych. Tak było nie tylko w kwestii gladiatorstwa.
Walk gladiatorskich, jakkolwiek by ten dziwaczny sport, który kończy się śmiercią innych, nazwać. Tak było w przypadku wyścigów rydwanów. Wielu ludzi nie chodziło na nie po to, by zobaczyć piękne, szybkie maszyny ciągnięte przez wspaniałe konie, woźniców, którzy doskonale wykorzystują swój talent, by tu wejść w wiraż, tu doskonale wykorzystać siłę mięśni rumaków. Nie. Wielu ludzi przychodziło tam po to, by zobaczyć, jak ktoś się zabija. Przykładowo, e, były dwie maniery owijania się lejcami. Maniera rzymska bodajże była taka, by się owinąć dokładnie. Maniera grecka, by powozić. I teraz wyobraźcie sobie, co się dzieje, jeżeli rydwan kogoś, kto jest dokładnie owinięty lejcami, wpada w poślizg, wywraca się, jeszcze sama masa rydwanu, nawet jeżeli miał on być jak najbardziej lekki, uderza na przykład w klatkę piersiową. Ten człowiek traci dech, ale nadal jest owinięty lejcami, a konie dalej biegną. Rydwan rozpada się w kawałki, a konie tego człowieka ciągną. Nieraz ci, którzy jadą za nim, nie mają szans go wyminąć i te same kopyta ich koni są zabójcze. A co więcej, ludzie w starożytności byli bardzo pobożni. I zachował się na przykład taki talizman, który wymieniał imię zapewne hebrajskiego boga Jao, choć mo- mogło być to też źle wymówione Jowisz, źle zapisane, przepraszam, bo to nie było wymówione. I ten talizman miał haczyki. Dlaczego? Bo w momencie, gdy przejeżdżał zawodnik z przeciwnej drużyny, którego nie lubiliśmy i któremu życzyliśmy przegranej, a jednak był nieco za daleko, rzucaliśmy takim talizmanem jak shurikenem ninja. Fakt, nie były one zbyt dokładne, nie były tak precyzyjne jak shurikeny, ale liczyliśmy na to, że trafi i choć troszkę przeszkodzi w tym wyścigu.
Jak było to popularne, niech choćby wskaże to, że zawarto na tym imię hebrajskiego zapewne Boga. To jest szokujące, to jest dziwne, ale pamiętajmy, to, że ktoś się wziął, ochrzcił i chodzi do kościoła, nie znaczy, że jest od razu dobrym człowiekiem. Taki człowiek mógł ulegać choćby pokusie, żeby, no dobra, postawiłem pięćdziesiąt denarów na tego, na tego woźnicę, no to chcę, żeby on wygrał, więc aby ci inni przegrali, nawet jeżeli mają zginąć. A śmierć zawodnika nie była czymś takim strasznym, gdy wiemy, że są też elementy, na które ten woźnica się godzi. Są wypadki. No więc skoro my lekko w takim wypadku pomożemy, to nie jest taka strata, prawda? Zauważmy też, że kultura antyczna nie jest dokładnie taka, jak niekiedy ją przedstawiają, że, o, że wszędzie chodzili ludzie w togach i dyskutowali o Sokratesie. Była masa ludzi z gminu, którzy Sokratesa, no, może tam kiedyś słyszeli. Tam ktoś coś powiedział o Sokratesie, ale przede wszystkim interesowało ich, by po ciężkim dniu pracy sobie odpocząć, na przykład na trybunach. I wtedy szukali rozrywki, szukali czegoś, co zaspokoi ich żądzę emocji. I co znajdowali? Znajdowali właśnie wyścigi rydwanów, walki gladiatorów. Pamiętajmy, że takie frakcje były mocne. Były sytuacje, gdy gladiatorzy byli sprzymierzeni politycznie właśnie z jakimś hojnym sponsorem, politykiem. Tak samo stronnictwa kibiców, kiboli, nazwijmy to po imieniu kiboli, miały nie tylko swoje zaopatrywania polityczne, ale też religijne, bo jeżeli dany polityk trzymał się religijnie, dajmy na to frakcji Arian i nie lubił katolików, no to też gdy jego ulubieńcy pobili katolików, to mówił, a coś się stało, no, no przechodzili i przypadkiem sztachety na nich spadły, a że z jasnego nieba, no cóż. Dodajmy do tego też, wracając już do walk gladiatorskich, samą taką kulturę południową, takie swoiste machismo. Jak taki gladiator zdobył sławę, Nierzadko w charakterystycznym stroju, nosząc pewne oznaki swojej sławy, no bo przecież jeżeli ktoś wypuszcza gladiatora, a był to duży biznes, zwłaszcza jeżeli ten gladiator doczekał się jakiejś sławy, starał się, by był ten ktoś rozpoznawalny. Ten człowiek, który idzie na śmierć dla uciechy tłumu. Tłum składał się nie tylko z mężczyzn, ale też i z kobiet, często z wyższego stanu, które takiego gladiatora zapraszały na salony, ale też w głębsze zakątki domu, znacznie bardziej oddalone od drzwi niż chciałby ich mąż. Gladiatorzy kojarzyli się z niemoralnością. Dlaczego? No, powiedzmy sobie szczerze, jak macie y, ryzyko, że przy następnej walce byle niedoświadczony młokos was zabije, bo akurat źle zaświeci słońce, staracie się to życie wykorzystać do końca. Tym bardziej, jeżeli macie świadomość, że z tych waszych sukcesów to dziewięćdziesiąt procent idzie do sponsora, a dziesięć procent, dziewięć przecinek dziewięć do waszego trenera, a wy dostajecie zero przecinek jeden. Owszem, byli wielcy, znani gladiatorzy, którzy mogli powiedzieć: no sorry, ale to ja nadstawiam karku, nie ty. Ustalmy jedno. Ja biorę połowę, ty połowę. Ale to była rzadka sytuacja. Raczej gladiator miał niewiele do powiedzenia. Tym bardziej, że gladiatorami nie zostawali też ludzie czyści moralnie. O ile nie był to człowiek rzeczywiście wyszkolony od małego, często gladiatorami zostawali ci, którzy jakoś wyróżnili się w ten czy inny sposób w walce. Na przykład rozbijając głowy pięciu ludziom, którzy mieli ich zaprowadzić przed sąd za kradzież. Gladiatorzy byli sławni, mieli małe opory moralne i to samo przekazywali innym. Możesz być sławny, możesz krzywdzić innych ludzi, możesz ich zabijać, mordować, byleby tłum cię oklaskiwał. I któregoś dnia, yy, podobno w Nowy Rok, jeden z cesarzy, bodajże Honoriusz, ale tu głowy nie dam, zarządził takie igrzyska. Podobno były to już czasy raczej zaawansowanej chrystianizacji. Lud pogański, chrześcijański na trybunach. Na wyróżnionym miejscu cesarz. Dwóch gladiatorów gotowych do starcia.
I nagle na arenę wpada facet, ubrany w jakąś ponurą szatę, jakby to zapewne stwierdził Libaniusz, i mówi: przestańcie w imię Boże, no i jakieś kazanie głosi, że nie wolno zabijać, a już szczególnie dla przyjemności innych. Według różnych wersji był to mnich i podobno ze wschodu. No, jak się naogląda tego, co ludzie wyprawiają przy wyścigach rydwanów i jeszcze wiedział, że jego właśnie biskupi to potępiają, oj, nasłuchalibyście się od Jana Świętego Chryzostoma o tym, jak źli są woźnice, a już zwłaszcza tancerki w teatrach. O teatrze w czwartym wieku może w innym e, materiale, ale właśnie taki człowiek, który nie znał stolicy, wpada podobno nawet na arenę Koloseum i żąda przerwania walki. On jest jeden, bezbronny. Na arenie dwóch ludzi wyszkolonych do walki. Na trybunie lud, który tej walki oczekuje. Kto nie chciał oglądać walki gladiatorów, pozostawał poza Koloseum, tak? Czy inną areną. I jest oczywiście cesarz, który to zorganizował i nagle ktoś psuje mu imprezę. Co gorsza, powołując się na rzecz ważną dla wielu mieszkańców miasta. Bo i wtedy chrystianizacja była dość daleko posunięta. I mamy w tym momencie dwie wersje. Pierwsza jest taka, że cesarz powiedział jednemu z gladiatorów: zabij go. Co ten zrobił? Druga wersja, moim zdaniem bardziej prawdopodobna, że to lud, widząc, że ktoś tak łatwo wtargnął na arenę i jeszcze przeszkadza w widowisku, wziął i zatłukł mnicha, by ten już więcej nie przeszkadzał. Podobno dla cesarza, niezależnie od tego, czy to on to zlecił, czy to lud odczytał niejako jego wolę, było to wydarzenie straszliwe. I od tej pory zakazano w Rzymie walk gladiatorów.
Oczywiście zapewne znajdziemy jakieś późniejsze wzmianki, ale można je łatwo wytłumaczyć. Albo ktoś chciał rekultywować w stolicy właśnie tą tradycję, która była dobrze znana i mieszkańcom, i samemu charakterowi politycznej władzy właśnie w Rzymie. Albo to gdzieś na prowincji ktoś stwierdził, że no dobra, Rzym to Rzym, może jeszcze nie usłyszeliśmy, może coś, a nawet jeżeli usłyszeliśmy, to ciężko zatkaliśmy uszy, żeby już nie usłyszeć tego. W każdym razie od tej pory igrzyska zaczęły zamierać, jeżeli chodzi o walki gladiatorów. A kim był ten mnich? Po pierwsze, był mnichem. A mnisi, jak zapewne wiecie, przynajmniej ci, którzy słuchali mojego tekstu o monastycyzmie, byli radykalni. Jeżeli coś im się nie podobało, to jechali po tym jak po łysej kobyle. A powiedzmy sobie szczerze, chrześcijaństwo jest nie do pogodzenia z walkami gladiatorskimi. Więc jeżeli taki mnich widział ludzi, którzy jeszcze jako echo pradawnych pogańskich rytuałów zabijają się ku uciesze tłumów, no to musiał powiedzieć: ej, sorry, no przepraszam bardzo, ale co wy do jasnej anielci wyprawiacie? Przestańcie! A wy, którzy to oklaskujecie, w ogóle udajcie się natychmiast, nie wiem, na pokutę, na cokolwiek. Wy poganie. Mnisi mieli łatwiejszą swobodę wyrażania się niż jakikolwiek biskup. No chyba że pochodził z mnichów, ale wtedy to się mogło skończyć bardzo źle. Muszę zrobić materiał o świętym Janie Chryzostomie, bo to jest naprawdę wspaniała postać. Ale do rzeczy. I prawdopodobnie nieco jako echo właśnie tego bardzo restrykcyjnego ruchu chrześcijaństwa w starożytnym greckim monastycyzmie trafiło to na, na teren Rzymu. I tu jest pytanie o osobę tego mnicha, bo nawet tak naprawdę nie wiemy, jak się nazywał. Mógł się nazywać Telemachos. Z tym, że tu się rodzi problem. Kojarzycie Telemacha, syna Odyseusza. Odyseusz po wojnie trojańskiej wracał do domu, do żony Penelopy i syna Telemacha. Ale Telemachos może oznaczać też zakończenie walki. Więc gdy taki Grek wracał z wojny, tej czy innej, nawet nie Trojańskiej chciał spotkać domowników, tych, których się powinno spotkać po zakończeniu walki. Więc to imię Telemachos może być symboliczne. Co więcej, mamy inną wersję tego imienia, Almachiusz. I tu jest pytanie. Dajmy na to, że rzeczywiście nazywał się on Almachiusz, pochodził ze wschodu, przybył do Rzymu i został zabity w ten czy inny sposób na arenie, co zakończyło walki. Telemachos mógł być przydomkiem. Zniekształcenie poprzez przekazywanie innym, głuchy telefon. Almachos, Elmachos, Telmachos, Telmachos, Telemachos. Dochodzimy do momentu, gdy z Almachosa robi się Telemachos. Skoro nie znamy imienia, bo wątpię, żeby mnich wpadł na arenę i mówił: ja jestem Telemachos, wy teraz mnie słuchajcie, koniec walki. Nie, to raczej lud nadał jakiś przydomek i mnich w ten czy inny sposób pod nim funkcjonował. Nie ze względu na to, kim chciał być, ale do czego doprowadził. Ale i to może być powiązane. Przykładowo, chciał doprowadzić do końca walk. Nie wiem, może trafił tam przypadkiem. Ktoś go zaprosił, chodź, pójdziemy na Koloseum, tam jest dużo ludzi, jak coś ładnego, chrześcijańskiego, bogobojnego powiesz, to wielu ludzi to usłyszy. Powiedział, okej, idziemy. Zobaczył, co się wyprawia i o nie, ja tam idę. Przeskoczył barierkę, poszedł w długą, natrafił na dłuższe lub krótsze ostrze. Inna opcja. Rzeczywiście był to jego cel. W ten czy inny sposób poświęcił się temu, aby walki gladiatorskie zakończyć. Wyobraźmy sobie kaznodzieję, który zna temat walk i naucza od miasta do miasta, że trzeba temu zapobiec. Bo przecież to nie było tak, że tylko w Koloseum organizowano walki gladiatorskie, ale w całym imperium. Więc mógł sobie zaplanować taki program duszpasterski, że pójdzie ze wschodu przez Konstantynopol, przez kolejne miasta, aż temu zapobiegnie. Ale jednak musimy wziąć pod uwagę też inną rzecz. Że nawet jeżeli jest to bezimienny mnich lub mnich, którego imię jedynie w tradycji zachowało się jako Almachiusz, a był powszechnie znany jako Telemachos, bo zakończył walki, A co jeżeli on naprawdę nazywał się Telemachos? Wszak mógł mieć ojca albo matkę, która bardzo lubiła Iliadę. I nazwali go Telemachos. Został chrześcijaninem i znał znaczenie swojego imienia. Przykładowo, mamy Szczepana. Kojarzycie, co to imię znaczy? Po grecku to jest Stefanos, które przeszło przez to, że Niemcy mają problem z wymówieniem sty i mówią szt, szt. Przynajmniej podejrzewam, że tak to było, gdy to imię przychodziło od niemieckich chrześcijan do polskich, bo święty Szczepan był jedną z ważnych postaci w dziejach apostolskich. A co oznacza Stefanos po grecku? Wieniec, koronę. I jeżeli ktoś zna znaczenie swojego imienia, bardzo często się z tym identyfikuje. Dlatego też takie albo inne imię wybierano dziecku właśnie po to, by w pewien sposób ukształtować jego przyszłość. I teraz dajmy sobie na to, jest taki Telemach. Żyje on sobie, żyje i zostaje chrześcijaninem. Wie, że jego imię oznacza koniec walki, koniec wojny. Więc jeżeli wie, że toczą się walki całkowicie niechrześcijańskie za aprobatą chrześcijańskiego niby władcy, będzie chciał temu zapobiec, będzie chciał to skończyć, bo przecież takie jest jego imię. On ma zakończyć walkę. Jeżeli jest lekko ambitny, spróbuje zakończyć walki wśród pobratymców. Jeżeli jest bardzo ambitny, spróbuje zakończyć walki w całym imperium. I być może takie były losy właśnie tego Telemacha Almachiusza. Nie wiemy. Wiemy jedno. Wraz z nadejściem chrześcijaństwa, wraz z tym jak powoli ono triumfowało, walki gladiatorów odeszły w niebyt. I jeżeli można wskazać jakikolwiek, jakikolwiek plus chrześcijaństwa, nawet najbardziej zatwardziały ateista musi powiedzieć, że było to odrzucenie śmierci w imię popularności. I myślę, że to jest, to powinno być clue tego materiału.
Jeżeli dobrze się słuchało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli słuchało się źle, łapkę w dół. Jeżeli macie coś do powiedzenia w tym temacie, coś pominąłem, możecie coś uzupełnić, zostawcie komentarz. Łapka w górę czy w dół, no w kontekście tego materiału brzmi źle. Ale zapraszam też do subskrypcji, a na, chwil- na tą chwilę dziękuję. Z tej strony Rafał Growiec. Pozdrawiam!